Bruno nie wolno. Bruno nie wolno. Niech sobie ona pójdzie. Dać bur. Siema Bruno, przywitaj się pięknie. Dzisiaj znowu wyjechaliśmy wieczorem. Poszukać, nie ukrywam, chcę poszukać trochę tych dzików. Naprawdę już na święta by mi się przydał dzik, bo nie mam. Przywitało nas oczywiście mnóstwo saren na polach, tak jak Bruno. No i słonka stała na drodze, jak wjeżdżaliśmy tutaj na taką międzypolną drogę, blisko lasu. Tam więc to fajnie. Taki niespotykany gość, tak Bruno? Chociaż ich coraz więcej tutaj widuję u nas w obwodzie. No nic, mam nadzieję, że coś się pokaże, coś wyjdzie, że uda się coś nagrać. No chciałbym, chciałbym, chciałbym strzelić dzika, ale co pokaże, co bór podarzy, co święty Hubert nam tutaj przyprowadzi, tak Bruno? To zobaczymy, tak? Nie wchodź tu do przodu, tu do przodu nie wchodź. Tak więc no, postoimy chwilę, poobserwujemy. Zobaczymy co, co pokaże bór.
No i mamy pojedynczego dzika na rzepaku. Nagrałem go szybciutko termowizorem. Bierzemy gratę, szybciutko idziemy do niego, może się uda. Może święty Hubert podarzy. Jest pojedynczy. Obejrzymy go dokładnie. Jeśli da radę podejść zupełnie do niego. No i ocenimy, czy jest sens go strzelać, bo dość daleko jest od drogi, tak więc może to się skończyć ciężkim wleczeniem. Do zobaczenia.
Dobra, jesteśmy po strzale. Dzik przyjął kulę, odszedł może z siedemdziesiąt metrów. Położył się i pisze testament. Idziemy dzwonić po jakiegoś rolnika, żeby pomógł wyciągnąć dzika z pola, bo naprawdę podszedł pod samą ścianę lasu, a tu nie ma żadnej drogi, tak więc ja swoim autem sobie nie poradzę. Trzeba wciąg- wzywać ciężki sprzęt. Tak więc no chyba się udało dzika na święta strzelić. Do zobaczenia przy dziku już. Udało się dodzwonić do rolnika. Łukasz jak zwykle super przyjedzie, pomoże wyciągnąć. Bruno już sobie biega. Ja już idę z sygnałówką. Za chwilę. Mam nadzieję, że ten dzik nie poszedł sobie. To się wszystko okaże na miejscu. Mam Bruna. No zaraz tutaj. Mam nadzieję, że wszystko się uda i zagramy sygnał dzika. No i co? Załadujemy na ciągnik, wywieziemy do auta i jedziemy na chłodnię. Jeszcze trochę czasu jest. A o czwartej trzeba wstać do pracy. Do zobaczenia. No i Bruno już gdzieś tam leży, koło dzika. No niestety nie szczeka. Jak był młodszy, to szczekał, ale tu poryły te dziki. O matko jedyna. Brawo Bruno, brawo. Brawo Bruno. Ale zmasakrowały ten rzepak. Tutaj była kukurydza w tamtym roku. Brawo Bruno. O kurczę, to nie jest mały dzik. To nie jest mały dzik. Brawo, daj głos. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Bruno, daj głos. Daj głos. No, daj głos. Bruno, daj głos. Piękny, piękny odyniaszek. Piękny odyniaszek.
Tak jest. Super. Super. Kulawy, kulawy na jedną, na jedną rapcie. Tutaj obcinam trochę tej farby, żeby tam nie ciął. Pięknie, Bruno. Tak, Brunuś, tak. Tak, jest dzik, tak. Jest dzik. Mamy dzika, super. Super, Bruno. Super, Bruno, tak. Tak jest. Dobra, dobra, już, Bruno, już. Już. Pięknie. Bruno, Bruno, już. Waruj. Zostań. Zostań, dobry piesek. Dobry piesek, super. Brawo, kochany. Brawo, kochany, zostań. Dobra. Ustawiamy wszystko. Jedziemy z koksem. O, jedzie wsparcie. Uch, inaczej, no sam bym go stąd nie wytargał na pewno. Wielkie dzięki dla Łukasza. Ale ten rzepak strasznie tu zmasakrowały. Jest gruba, gruby sprzęt. Super. No i dobra. Dzik załadowany. Tam już Łukasz zawrócił. Wracamy do auta. No i na chłodnie. Na szczęście, że chłodnie mam bardzo blisko. Nie wiem, może będę miał ze dwa kilometry na chłodnie. I z chłodni też dwa kilometry do domu, bo tak naprawdę to poluję, poluję u siebie za płotem. Bliziutko, tak więc taki jest komfort mieszkania w łowisku. Gdzieś tylko jeszcze muszę psa namierzyć. Gdzieś tam poszedł. No to co, widzimy się już. Chyba już po, po chłodni, bo będę miał ręce brudne i tak dalej. Wszystko ogarniemy i się będziemy żegnać. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej. Jedzie kaban. Już jesteśmy blisko. No i dobra. Dzik ogarnięty, dokumenty wypisane. Wracamy do domu, jest godzina za dwadzieścia dwunasta, o czwartej wstaję do pracy, tak więc jutro będzie fajnie. Ale cieszę się, że dzik strzelony. <clears throat> Może nie do końca taki jak chciałem, <clears throat> ale jest. A więc dzięki za uwagę i do następnego. Daszbur.